Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiem Wam o na pozór zwykłych skorpionach, ale jednak można ujrzeć w nich coś pięknego. Euscorpius. Skorpiony te można spotkać w Europie, Afryce, obydwu Amerykach bądź Azji. Zazwyczaj przesiadują na przykład pod kamieniami. Żyją około 4 do 5 lat w zakresach temperatur 22 do 26 stopni, ze spadkami temperatury w nocy do 5 stopni. Zalecane jest również, powiedzmy, że takie przezimowanie, a mianowicie obniżenie temperatury, tak jak miałyby to zimą w swoich naturalnych środowiskach. Wtedy też nie karmimy naszego skorpiona. Należy też nie zapomnieć o stałej wilgotności w pojemniku u tego gatunku. Wilgotny torf i zraszanie terrarium, tak aby nie przesuszyć, ani nie było za mokro w pojemniku u skorpiona. My zazwyczaj karmimy je małymi świerszczami i taką też karmówkę z chęcią przyjmują. Małe karaczany lub inne małe owady karmowe oczywiście też dadzą radę. Jako że to oczywiście skorpion, to posiadają one jad, ale nie musicie się martwić, ponieważ nie jest on w stanie zabić człowieka. Rozmnażanie nie jest tutaj skomplikowaną sprawą. Wystarczy odpowiednia kryjówka w pojemniku hodowlanym dla spermatofora oraz utrzymywanie odpowiedniej temperatury. Ciąża trwa około 5 miesięcy, a rodzi się około 20 do 30 sztuk małych skorpionów. Skorpiony te można jak najbardziej trzymać w grupie. Pojemnik 10 na 10 na 25 jest odpowiedni dla parki.
Konieczne jest umieszczenie dużej ilości miejsc, w których będą mogły się ukryć, a trzymamy je na torfie bądź mieszaninie torfu z piaskiem. Są to dość małe skorpiony, ale za to bardzo ruchliwe i ciekawe w obserwacji. I z całego serca polecam Wam ich hodowlę. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zostawcie również suba i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!